Pojawiamy się u swoich klientów przynajmniej raz w tygodniu. Uczestniczymy w ich życiu, odwiedzamy ich w trudnych momentach, często w okresie świątecznym. Widzimy, jakie są potrzeby. Te potrzeby zaczęły do nas wpływać, zaczęliśmy o tym rozmawiać, stąd zrodził się pomysł, aby stworzyć program Wokół Nas, pomagać lokalnej społeczności, realizować swoje projekty, zacząć pomagać, aby nasza firma nie kojarzyła się tylko z udzielaniem pożyczek, a jak najbardziej z firmą odpowiedzialną społecznie, pomagającym naszym klientom. Najczęściej pomagamy dzieciakom, szkołom, przedszkolom, ośrodkom wychowawczym, dzieciakom, które są niepełnosprawne, a należy im się ta pomoc i nasze zainteresowanie. Pomogliśmy dzieciakom niepełnosprawnym, przykładowo kupując im sprzęt muzyczny, dzięki czemu po całej Polsce mogą jeździć, promować naszą firmę, ale przede wszystkim śpiewać i jest ich słychać. Pomogliśmy również szkołom, którym brakuje budżetu na to, na proste rzeczy, na ławki, na rolety, na tablice korkowe, tak aby chodziło im się do tej szkoły przyjemniej, no i żeby milej spędzali tam czas.
W piątej edycji planujemy wydać ponad dwieście tysięcy złotych na realizację projektów. Będzie to ponad sześćdziesiąt projektów, połowa z nich zostanie zrealizowana na Facebooku, reszta to będą te duże projekty na pięć tysięcy złotych. Tutaj warto dodać, że do tej pory zrealizowaliśmy już cztery edycje, podczas których wydaliśmy prawie osiemset tysięcy złotych. Zrealizowaliśmy ponad trzysta projektów z ponad tysiąca pięciuset zgłoszonych. Czekamy na projekty w trzech kategoriach. Pierwsza z kategorii to edukacja. I mogą być to projekty edukacji finansowej, sportowej i szkolnej. Tylko projekty muszą być skierowane do całej rodziny. Druga z kategorii to kultura i sztuka, gdzie czekamy na projekty, które umożliwią rodzinom wyjście do kina, do teatru, ale także samym zrobienie jakiejś sztuki czy przedstawienia. Trzecia kategoria to wyrównywanie szans, gdzie chcemy pomóc w zakupie sprzętu czy niezbędnych narzędzi do szkół, przedszkoli, innych miejsc, tak aby wyrównać te szanse, udostępnić coś, czego nie było w tym danym miejscu.
Piąta edycja zakończy się dwunastego września. Po tym czasie zasiądzie Rada Programowa i wybierze projekty realizowane do wartości pięciu tysięcy złotych, jak również wystawi projekty facebookowe, na które będą mogły zostać oddawane głosy.
W tym roku wprowadziliśmy nowość do Rady Program-, Programowej Facebooka. Na spotkanie Rady i do oceny najlepszych projektów zaprosiliśmy najbardziej aktywnych Facebookowiczów, przedstawicieli dziennikarzy oraz organizacji pozarządowych. E, osoby, które będą najbardziej aktywne na naszym profilu, oddadzą najwięcej głosów na projekty, mogą spodziewać się ciekawych nagród.